Dobry wieczór Państwu, Joanna Wrześniewska.
I Wojciech Szeląg.
Zapraszamy na informacje.
Za chwilę w informacjach o ostatnim dniu ekshumacji w Jedwabnem.
Która zakończyła się sensacją. Minister Sprawiedliwości Lech Kaczyński poinformował, że zginęło tam mniej ludzi niż twierdzi Jan Tomasz Gross w swojej książce Sąsiedzi. Według świadków mordu, na których powołuje się profesor Gross, 10 lipca 1941 roku w Jedwabnem miało zginąć 1600 Żydów.
Zakończona ekshumacja nie dała jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, ilu Żydów zginęło w Jedwabnem. Dane są tylko szacunkowe.
To jest liczba, którą powtarzam, ja nie chciałbym w tej chwili szacować, natomiast na pewno znacznie mniejsza od tej, o której pan profesor Gross pisał.
Dlaczego nie można podać dokładnej liczby ofiar? Głównie dlatego, że w pożarze stodoły część zwłok uległa kremacji. Poza tym reguły religii mojżeszowej uniemożliwiały dokładne przeliczenie ocalałych szkieletów.
Owe wyselekcjonowane z popiołu szczątki ludzkie wracają na miejsce, skąd zostały wyekshumowane.
Prowadzona od minionej środy ekshumacja potwierdziła, że 60 lat temu doszło do pogromu. Ofiarami byli mężczyźni, kobiety i dzieci. Pojawiły się także nowe informacje ważne dla śledztwa, jakie prowadzi Instytut Pamięci Narodowej. W miejscu, gdzie stała stodoła, znaleziono kilka łusek i karabinową kulę.
Kule świadczą o tym, że Niemcy brali w tym bardzo aktywny, brali w tej zbrodni bardzo aktywny udział. To jednoznacznie przeczy wersji przedstawionej przez pana profesora Grossa.
Dzięki ekshumacji znaleziono drugą mogiłę, ale w innym miejscu niż wskazywali świadkowie. Zatem ich zeznania trzeba traktować z dużą ostrożnością, mówili dziś w Jedwabnem prokuratorzy IPN. Przeciwnikiem ekshumacji był i jest Zygmunt Nisenbaum. Listy protestacyjne w tej sprawie wysłał do prezydenta, premiera, ministra Kaczyńskiego i prezesa IPN-u. Uważa, że ekshumacja to profanacja i świętokradztwo.
Jedna osoba, która została tu zamordowana, to już za dużo jest. Nie możemy liczyć liczby, czy ktoś wyjaśni tutaj, jeżeli się weźmie tą ziemię, którą się tu wykopało, to w ziemi cały jest proch i tego nie wolno.
Ekshumacja została zakończona. Rabin odmówił kadisz, czyli modlitwę za zmarłych.
A teraz o nieudanym napadzie na bank.
Te pieniądze na szczęście dalej liczyć będą pracownicy banku, a nie złodzieje.
Ponieważ bandytom nie udało się opróżnić skarbca, a gdyby napad się udał, byłby to największy skok od kilkunastu lat. Zastanawiające, jak przestępcy mogli dostać się do środka pilnie strzeżonego budynku i jak udało im się oszukać urządzenia alarmowe. Zagadek w tym przypadku jest więcej.
To Powszechny Bank Kredytowy w Warszawie. Tym bocznym wejściem bandyci dostali się do środka. Kiedy buszowali w budynku, zauważył ich przypadkowy człowiek. Pierwszy radiowóz był na miejscu już po minucie. Chwilę potem ulice przy banku są zablokowane, a wokół krążą policjanci z długą bronią i z psami. Przed bankiem pojawiają się także antyterroryści. Widząc to, bandyci postanawiają się poddać.
Wychodzili przez podwórko, mieli ręce podniesione do góry i mówili, że nie mają przy sobie broni. Prawdopodobnie bali się wywołania strzelaniny.
Do napadu na bank byli doskonale przygotowani. W samochodzie mieli sprzęt pneumatyczny do rozbijania murów, palniki, butle z gazem i worki na łupy. Jak jednak udało im się dostać do budynku, okazuje się, że dzięki pomocy dwóch współpracujących z nimi ochroniarzy.
Jeden z ochroniarzy musiał zneutralizować alarmy. Budynek tego banku jest bardzo dobrze zabezpieczony. Posiada pełen monitoring, posiada czujki zarówno wstrząsowe, ruchowe, świetlne, także jest praktycznie nie do zdobycia.
Te pieniądze, jak mówi rzecznik banku, były faktycznie dobrze zabezpieczone, ale zawiedli ludzie, którzy zgodzili się na współpracę z bandytami.
Wiem, dlaczego doszło do napadu, ponieważ pieniądze są w banku i to powoduje, że jesteśmy narażeni na tego rodzaju sytuacje.
Policja sprawdza teraz, czy ta grupa ma coś wspólnego także z innymi napadami na banki w całej Polsce. Przypomnijmy, do tej pory nie złapano bandytów, którzy napadli na Kredyt Bank w Warszawie. Na szczęście podczas tego napadu nikt nie zginął.
Za chwilę przeniesiemy się na Ukrainę.
Gdzie podejrzeliśmy nie tylko ostatnie przygotowania do szczytu gospodarczego,
ale przede wszystkim obserwowaliśmy ponad 1500 osób, polityków, biznesmenów i przedstawicieli mediów, którzy uczestniczyli w polsko-ukraińskim szczycie gospodarczym w Dniepropietrowsku. Spotkanie pod patronatem prezydentów obu państw, Aleksandra Kwaśniewskiego i Leonida Kuczmy, zorganizowano po raz czwarty. Do tej pory Polacy i Ukraińcy spotykali się w Rzeszowie.
O tym, że stosunki polsko-ukraińskie, przynajmniej polityczne, są dobre, świadczy zażyłość, z jaką witają się prezydenci obu państw. Tym razem spotkali się w Dniepropietrowsku, rodzinnym mieście Leonida Kuczmy. Aleksander Kwaśniewski obejrzał ukraińskie towary eksportowe. Kuczma pochwalił się także osiągnięciami ściśle tajnego koncernu Pivdenmasz, w którym przed laty powstawały radzieckie rakiety balistyczne. Prezydenci otworzyli szkołę wyższą, ale głównie rozmawiali m.in. o gazociągu Jamal-2 czy ropociągu Odessa-Brody-Gdańsk. Szczyt to jednak nie tylko spotkania prezydentów, ale przede wszystkim biznesmenów. Przez 2 dni 1500 osób rozmawiało o wspólnych interesach.
Ponieważ jesteśmy przekonani, że te spotkania są naprawdę ważne, chcemy zaproponować nową formułę, gdzie będzie więcej miejsca na bezpośrednie kontakty przedsiębiorstw.
W odróżnieniu od polityki w stosunkach gospodarczych między oboma krajami nie jest najlepiej. Wymiana załamała się 3 lata temu po kryzysie w Rosji, który dotknął też Ukrainę. Teraz kontakty powoli odżywają. Dowodem może być ten samochód zbudowany z ukraińskich i polskich części, a przez to tańszy o $1000.
Mamy więcej wspólnego, wzajemnego handlu, mamy więcej inwestycji i zlikwidowaliśmy wiele z istniejących barier biurokratycznych czy prawnych.
Po raz pierwszy w historii forum, które do tej pory odbywało się w Rzeszowie, oprócz polityków i biznesmenów spotkali się też przedstawiciele mediów. Rozmawiano o współpracy środków masowego przekazu, a ta zdaniem obu prezydentów może być też dobrym interesem. Podczas szczytu nie obyło się bez zamieszania. Do Dniepropietrowska nie dotarł wicepremier Janusz Steinhoff, choć na miejscu czekał na niego ukraiński odpowiednik Ołeh Dubyna.
Chciałbym wierzyć, że ważne powody spowodowały jego nieobecność. Choć jest człowiekiem bardzo dla współpracy polsko-ukraińskiej zasłużonym. No, szkoda, że go nie było, bo był jego ukraiński odpowiednik mimo kryzysu rządowego.
Jak nieoficjalnie dowiedziały się informacje, na wyjazd ministra z nieznanych powodów nie zgodził się premier Jerzy Buzek. Politycy wypełnili już swoją rolę, głośno i otwarcie mówią o woli współpracy polsko-ukraińskiej. Teraz ostatnie słowo należy do biznesmenów. To oni muszą odpowiedzieć na pytanie, czy tak naprawdę chcą ze sobą współpracować. Informacje Radosław Kietliński, Dniepropietrowsk.
19 osób zginęło, a 23 zostały ranne w ciągu minionych 2 dni w wyniku kolejnej fali przemocy w indyjskiej części Kaszmiru. Islamscy separatyści walczą o przyłączenie krainy do Pakistanu. 4 osoby zginęły, a 17 odniosło ciężkie rany, gdy w centrum Srinagaru ktoś rzucił granat w tłum przechodniów. Prawdopodobnie celem zamachu był patrol indyjskich służb bezpieczeństwa, jednak ofiarami padli cywile. Na granicy z Pakistanem indyjscy żołnierze zabili 8 rebeliantów usiłujących przedostać się do Kaszmiru. W ubiegłym miesiącu Indie wycofały się z ogłoszonego w grudniu jednostronnego rozejmu, który miał skłonić rebeliantów do rokowań z rządem.
It doesn't alter the fact that the air show
Władze Wielkiej Brytanii wszczęły dochodzenie w sprawie dwóch tragicznych katastrof lotniczych, do jakich doszło podczas pokazów lotniczych w Biggin Hill.
scene in this country is
Przedwczoraj samolot typu de Havilland Vampire, model z 1950 roku, wpadł w korkociąg i spadł w odległości 30 metrów od zabudowań mieszkalnych. Na pokładzie były dwie osoby, obie zginęły. Natomiast wczoraj amerykańska jednostka King Cobra z lat 40. runęła na kępę drzew. Pilot, kapitan British Airways, zginął na miejscu. Tysiące ludzi wyległy na ulicę Katmandu, domagając się wyjaśnienia kulis masakry na dworze królewskim. Nepalczycy nie wierzą w zapewnienia nowego króla Gyanendry, że wszystkie okoliczności tragedii zostaną wkrótce wyjaśnione. Według obowiązującej obecnie wersji króla Birendrę, królową Aishwarię i 6 innych członków królewskiej rodziny zastrzelił w napadzie szału następca tronu Dipendra, który następnie popełnił samobójstwo. Poszło jakoby o jego narzeczoną, której królowa nie akceptowała. Poddani podejrzewają jednak, że za masakrą w Pałacu Królewskim stał brat zabitego monarchy Gyanendra, który dziś koronował się na króla Nepalu. A w Biznes Informacjach najpierw odwiedzimy Irak.
Ponieważ widzieliśmy, że w Nepalu nie lubią rowerzystów, zajmiemy się posiadaczami czterech kółek. Zapraszam. Bagdad zakręca kurki.